W Pasażu Grunwaldzkim wielka wystawa klocków Lego. Tych klocków jest mnóstwo. Za chwilę poprosimy tutaj jednego z panów, aby nam o tych klockach opowiedział, ile tych klocków tutaj użyto, jaki jest w ogóle cel tej wystawy, co można z takich klocków zrobić. Natomiast ja jestem przy takiej bardzo ciekawej gablocie. Ona mnie zaintrygowała i chcę Państwu pokazać taką ciekawostkę, bo okazuje się, że te klocki Lego to są bardzo, bardzo mocno zaawansowane i proszę samemu zobaczyć. No, chciały klocki Lego zjeść moją rękę. To są naprawdę bardzo zaawansowane już technologie. Wszystko tutaj możemy znaleźć. To, co w życiu spotykamy, od zwykłych takich prozaicznych zabawek dla małych dzieci, przez różne zawody, przez różne technologie, technologie kosmiczne, przez lotniska, statki, to co na morzu, to co było dawniej, to co jest teraz. Niesamowita wystawa i na pewno będę chciał Państwa bardzo zachęcić, żebyście tą wystawę zwiedzili, ale za chwileczkę, tak jak powiedziałem, poproszę pana, który tutaj to wszystko nadzoruje, aby mi powiedział troszeczkę, co tutaj się będzie działo. Przy mnie pan Rafał Szymański. Panie Rafale, proszę powiedzieć, nietypowa wystawa w Pasażu Grunwaldzkim. Jaka jest idea fix tej wystawy? Skąd taki pomysł w ogóle na taką wystawę?
Nie chciałbym tak do końca opowiadać o genezie pomysłu, bo to jest dosyć rozległy proces. Natomiast y, ideą wystawy jest właściwie pokazanie y, Ilości i jakby wielkości budowli z klocków Lego, które zazwyczaj w warunkach domowych są nieosiągalne do stworzenia. No, takich prawdziwych smaczków dla, dla koneserów Lego, ale też dla małych dzieci. Dużo fajnych rzeczy, które znają, które kochają.
Dużo klocków zostało zaangażowanych tutaj, proszę powiedzieć ile?
Wystawa w tym momencie zajmuje w granicach pięciuset metrów kwadratowych i składa się z około miliona elementów. To znaczy na pewno ponad milion elementów.
Ta wystawa jest ustawiona tutaj tematycznie. Proszę powiedzieć, jakie były inspiracje do zrobienia poszczególnych plansz?
Inspiracje są bardzo różne, bo albo wynikają z jakby seryjnych zestawów klocków Lego, czyli z tego, co dzieci lubią najbardziej, albo wynikają z inspiracji, można powiedzieć, poszczególnych ludzi, bo to bardzo często jest tak, że jak ktoś na przykład interesuje się kolejnictwem, to jest zaangażowany w budowę makiety kolejowej. Jeżeli ktoś interesuje się, nie wiem, kosmosem i kosmonautyką, to buduje stację kosmiczną. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś lubi gry komputerowe, to stara się świat tych gier bardzo często odzwierciedlić i jakby wybudować z klocków.
No i tutaj takie właśnie inspiracje są, bo tych, tabe-, tych gablot jest tutaj bardzo dużo. No i właśnie są i, i bajkowe tutaj tematy, i kosmiczne, i batalistyczne.
Tak jak pan powiedział, tematów jest bardzo dużo. Tematy są związane bardzo często na przykład z pojazdami, z pojazdami militarnymi, z pojazdami cywilnymi. Mamy dużą serię pojazdów z czasów P R L, tak to nazywamy roboczo. Jest bardzo dużo rzeczy wbudowanych z klocków, które jak gdyby wiążą się z architekturą. Wieża Eiffla, opera w Sydney, Tower Bridge, Taj Mahal i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj mamy taką, jeszcze w przebitkach to Państwo zobaczycie, ale mamy taką gablotę. Ja powiem szczerze, myślałem, że te pojazdy, które są tutaj zbudowane, że to są specjalne zestawy akurat z takim pojazdem i można taki pojazd zbudować, ale okazało się, że to jest inaczej. Proszę coś powiedzieć na temat budowania tego typu pojazdów.
Więc tego typu pojazdy to przede wszystkim nie są pojazdy, które są seryjnymi zestawami, tylko to są pojazdy, które są wymyślone, zaprojektowane przez pojedyncze osoby. Zbudowanie takiego pojazdu wiąże się z tym, że trzeba oprócz jakby wymyślenia tego, co i w jakim formacie fizycznym i tak dalej chcemy zbudować, trzeba jeszcze do tego zebrać klocki, które będą kształtem pasowały tak, żeby w połączeniu mogły tworzyć kształt danego pojazdu. Także ta praca wiąże się również z takim dużym jakby etapem poszukiwawczym.
Dzisiaj to się odbywa bardzo często przez internet, to jest duże ułatwienie, natomiast znalezienie odpowiedniego kształtu klocków na dodatek w odpowiednim kolorze bardzo często jakby naraża nas na tygodnie, a czasem miesiące poszukiwań.
Ale to się szuka w internecie, czy są jakieś katalogi, że można sobie zobaczyć, że jest taki klocek w takim kształcie, w takim kolorze?
To można sprawdzić zarówno w internecie, jak i, jak i można kupować nawet na stronie lego kropka com gotowe klocki. Bardzo często jakby transfer tych klocków odbywa się na zasadzie wymiany, czyli jeden fan Lego wymienia się z innym klockami, no coś nie wiem jak filatelistyka czy inne takie rodzaje, że tak powiem, kolekcjonerskie.
Jeszcze powiedzmy, bo to, no to takie rzeczy robią pasjonaci, tak? To, to jest po prostu wasza pasja, że wy to robicie. Jeszcze proszę przedstawić, kto, jak się nazywacie, bo to nie jest grupa paru osób, to wiele osób z tego co wiem musiało to robić.
Tak, my reprezentujemy firmę Klockomania, która przede wszystkim jest organizatorem tego przedsięwzięcia, pomysłodawcą. My staramy się jakby wokół siebie skupiać dużo osób. Myślę, że w projekcie tej wystawy brało udział w granicach pięćdziesięciu osób łącznie, tam na przestrzeni około półtorej roku. No i oczywiście to, co tutaj jest pokazane, wynika zarówno jakby z naszej jakiejś, powiedzmy, selekcji, ale również z fascynacji tych poszczególnych osób, no bo to jest tak, że ktoś lubi pojazdy, ktoś lubi kino, ktoś lubi konkretny film, a ktoś lubi konkretną grę komputerową i chce to z klocków wybudować i pokazać.
Obok mamy taką gablotę, która jest niepodświetlona. Ja pokażę to w takich przebitkach, ale proszę powiedzieć, bo tam no, takie coceńka, można powiedzieć, z demoludu, pojazdy, które niegdyś włóczyły się po naszych drogach, a dzisiaj można zobaczyć je właśnie jako takie kolekcjonerskie, a tutaj jako pojazdy z klocków Lego.
No tak, mamy taką serię dosyć ciekawą, zwłaszcza jeżeli dzieci przyjdą z rodzicami. Myślę, że dla wszystkich ojców to będzie bardzo atrakcyjne. Klocki Lego, nie chcę powiedzieć, że są w pewnym sensie takim budulcem niewdzięcznym, ale trudnym. Jeżeli budujemy z klocków coś, co jest stosunkowo niewielkie, czyli na przykład samochód, który ma mieć powiedzmy dziesięć piętnaście centymetrów długości, dobór właściwych klocków to jest prawdziwa, mozolna praca i na tej wystawie można zobaczyć świetnie skopiowane duże Fiaty, małe Fiaty, syrenki, Stara w kilku wydaniach, czy inne modele znane właśnie z okresu P R L. Także to jest prawdziwa gratka dla, dla dorosłych głównie. Chodzi o ludzi, którzy pamiętają te czasy.
No i to podkreślmy właśnie, że to są takie miniaturki, bo w tamtej gablotce, o której mówimy, są właśnie takie małe pojazdy.
Tak, tak, tak. Dlatego tutaj jest jakby ten Lego Art posunięty do takich najwyższych, można powiedzieć, lotów, dlatego że, że te pojazdy są małe, bo zupełnie inaczej buduje się pojazd duży, gdzie można nawet ze zwykłych, prostych klocków jakieś tam obłości, zaokrąglenia czy, czy powiedzmy proporcje uzyskać, natomiast w przypadku takich małych pojazdów, no to wszystko musi się odbyć jak gdyby na zasadzie doboru bardzo adekwatnych klocków.
No właśnie, powiedzmy jeszcze, czy jeżeli ktoś się zajmuje takim artystycznym składaniem klocków Lego, czy to ma jakąś swoją taką specjalną nazwę, takie hobby?
Wie pan, to jest tak, że są, że są różne grupy ludzi, którzy jakoś tam się nazywają. Generalnie nazwa angielska to jest Adult Fan, Fans of Lego, czyli dorośli fani Lego.
Tutaj stoimy przy takiej bardzo poważnej budowli, katedra. Ona jest w sposób chyba specyficzny zbudowana. Proszę kilka słów powiedzieć o tej katedrze.
No więc to jest katedra, to, to jest tak naprawdę inscenizacja y, ataku pancernego na katedrę z gry Warhammer czterdzieści tysięcy. Tutaj zwłaszcza jakby architektura tej katedry jest zaplanowana i wymyślona w ten sposób, że ona jest, już po części jest zawalona. Oprócz tego ona pokazuje powiedzmy walory architektoniczne tej katedry na zasadzie takiej techniki, gdzie te klocki nie są do końca dopchnięte i to jest jakaś tam trudność, to powoduje, znaczy ta trudność wynika też z tego, że taka budowla jest bardzo krucha i, i, i trudna i zarówno w, w transporcie, jak i w samym budowaniu i tak dalej, i tak dalej. Bardzo wiele z tych budowli autorskich, które jakby odzwierciedlają rzeczywistość, ich tru-, trudność ich budowania wynika właśnie też z tego, że, że te klocki bardzo często są albo niedopchnięte, albo są tylko włożone, te budowle są kruche, w związku z tym to wszystko wiąże się z, z podwyższonym jakby poziomem trudności.
No jasne, te klocki nie mają dobrego powiązania. W takim razie proszę powiedzieć, jak wy to transportujecie.
No to już jest właściwie tajemnica, natomiast no, transportujemy to w bardzo różny sposób. Właściwie każda gablota jest transportowana inaczej, jest tam na nią jakiś system dopracowany transportowy, czyli określone pojemniki, rzeczy, które, że tak powiem, powodują, że, że to się, że to się nie, nie zawali.
Ale destrukcje jakieś są w tych transportach?
Oczywiście. To jest wpisane w ten zawód.
No, czyli, czyli trzeba po prostu odtwarzać to.
Tak, tak. No, każda bud-, każda, każda wystawa polega na tym, ponieważ my w ogóle jesteśmy jedyną w Polsce wystawą stałą, ale nie stacjonarną. To znaczy, że przez cały czas, przez cały rok nasza ekspozycja jest gdzieś pokazywana, tyle tylko, że zmieniamy co kilka tygodni miejsce. I teraz u nas jest dosyć ważne, że my tą, ten system jakby transportu, który bardzo mocno wiąże się z całym systemem ekspozycyjnym, bo to jest właściwie to samo, to znaczy potrafimy system ekspozycyjny bardzo szybko zamienić w system transportowy, no przemieszczamy się dosyć szybko i to jest jakby też duży, duży atut tej, tej wystawy i stąd w ogóle nazwa, że to jest największa wystawa, bo tutaj jakby chodzi o poziom przedsięwzięcia.
To jeszcze proszę powiedzieć, ile takich wystaw już było, a ile jest przed wami?
W, w, w tym momencie, ponieważ cały projekt ma powiedzmy około półtorej roku, to jest druga wystawa, pierwsza odbyła się w Bielsku-Białej, natomiast w tym momencie mamy zaplanowa- zaplanowane prawdopodobnie wystawy w Krakowie, Częstochowie, Warszawie, Kołobrzegu i Zakopanem i to jest plan, który sięga końca sierpnia na ten moment.
No to wyzwanie jest logistyczne dla was.
No jest, no właściwie sporo osób traktuje to jako pracę, także no, w to musi być zaangażowane ileś tam osób w sposób profesjonalny, bo inaczej nie dałoby się tego robić.
No to przejdziemy teraz, obejrzymy czołgi, bardzo ładnie zrobione, no tak kunsztownie, lokomotywy. Muszę Państwu powiedzieć, że to naprawdę robi ogromne wrażenie. Jest to bardzo żmudna praca. No, myślę, że chyba nie jeden inżynier by się nie powstydził, bo tutaj trzeba mieć niezwykle takie przestrzenne myślenie i umieć ułożyć bardzo wiele elementów, bo inżynier coś narysuje, ktoś to zrobi, ktoś to wykona, a tu trzeba po prostu wykonać element, który będzie spełniał wygląd tego, co chcemy, co założyliśmy, ale elementy są drobne i trzeba po prostu z małego elementu przypasować to w jakiś sposób. To jest trudna praca naprawdę.
No mniej więcej tak to wygląda, że ta praca, praca nad samymi budowlami łączy, można powiedzieć, kilka takich działek typu architektoniczną, nie wiem, logistyczną, czyli trzeba te klocki gdzieś umieć zamówić, dobrać i tak dalej, i tak dalej, a później się to wszystko zbudować.
No to idziemy do następnej gablotki. Tutaj jest naprawdę ogromny kunszt. Pociąg pancerny, prototyp lokomotywy, wóz drzymały, czołgi, lampa, no ale te pociągi to naprawdę jest majstersztyk. Proszę o nich powiedzieć kilka słów.
To jest tak, że, że osoby, które tworzą te pociągi, na pewno ten temat ich jakoś tam fascynuje. Do tego wszystkiego tutaj jest, jest też dosyć istotny taki wątek historyczny, dlatego że te wszystkie pociągi to nie są współczesne konstrukcje, tylko tak jak na przykład powiedzmy Lux Torpeda, trzydziesty szósty rok, prototyp. To wszystko jak gdyby tutaj jest podszyte jeszcze taką, taką fascynacją, można powiedzieć, historyczną w takim specyficznym wydaniu, dlatego że to nie jest taka, powiedzmy, historia ogólna, powszechna i tak dalej, natomiast historia, nie wiem, motoryzacji, historia industrializacji i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście też bardzo kruche budowle, bardzo dokładnie odwzorowane.
No właśnie tutaj, bo troszeczkę wcześniej z panem rozmawiałem na temat tej wystawy i się okazuje, że Kiedy robi się takie zmyślne konstrukcje, że one właśnie wybitnie są kruche, z tego względu, że te klocki nie mają dobrych powiązań, bo żeby uzyskać kształt, to co, trzeba po prostu te klocki nie dopychać do siebie, tak? I
Bardzo często, bardzo często tak bywa, że trzeba stosować techniki takie, powiedzmy, mało standardowe, czyli albo te klocki są na przykład położone, niezwiązane w ogóle z innymi klockami, albo są niedopchnięte, albo są dopchnięte na stosunkowo małej powierzchni, także nie mają jakichś tam sił nośnych, ale dzięki temu dużo lepiej odwzorowują oryginał.
rozumiem, że klej nie wchodzi w grę, bo to była profanacja. Czy wchodzi?
Zdarzają się takie, takie, takie sytuacje, ale, ale bardzo rzadko i to nawet najwięksi, że tak powiem, fani ortodoksi Lego stosują kleju. W niektórych sytuacjach jest to niezbędne, zwłaszcza, zwłaszcza przy, przy wystawie mobilnej, czyli wtedy, kiedy trzeba to przewozić bardzo często na duże odległości.
Tak, ale jakby obrabianie już samego klocka wchodzi w grę, czy nie? Czy, to, czy budujecie z typowego klocka, czy na przykład jest dopiłowanie klocka czasami?
Raczej nie, nie zdarzają się takie sytuacje. Raczej to są oryginalne klocki.
Otóż klocki Lego to nie tylko takie zwykłe poskładanie elementów, ale to też taka zaawansowana technologia czasami. Tutaj mamy takiego robota z tyłu, właśnie się awanturuje i próbuje tutaj pana ugryźć i, i się cały trzęsie. Przyłożyłem rękę, byłem zafascynowany. Proszę powiedzieć, no bo tutaj to już jest e, troszeczkę elektroniki zaangażowane i przetworniki. Jak to wygląda?
No to wszystko jest budowane na bazie serii LEGO Mindstorm, gdzie klocki są połączone zarówno z elementami mechanicznymi typu silniki, do tego są czujniki, które jakby komunikują całą tą budowlę z, z rzeczywistością, a do tego wszystkiego jest taki, można powiedzieć potocznie, minikomputer. To jest taki specjalny brick, który można programować w dosyć łatwy sposób. No i dzięki temu tutaj możliwości są naprawdę nieograniczone. My na wystawie pokazujemy takich robotów około pięciu. Część z nich jest robotami seryjnymi, część z nich jest robotami autorskimi. Na przykład ciekawostką na wystawie będzie taki robot, który jest zbudowany jakby na podobieństwo robota, który na Uniwersytecie Cambridge w Stanach Zjednoczonych uczestniczy w procesie odbudowywania kości. Dzieje się to na takiej zasadzie, że e, jak gdyby w tym procesie medycznym, zanim komuś na przykład szczepi się kawałek, jakiś tam ubytek kości, dajmy na ten przykład, on musi być przez długi czas, no powiedzmy najprościej, namaczany w jakichś tam roztworach i innych substancjach. To jest taka praca bardzo żmudna i dokładnie na Uniwersytecie w Cambridge pracuje robot Lego z serii Mindstorm, który ma dokładnie zapro- zaprogramowaną sekwencję. On właściwie przypomina taki dźwig, który tą płytkę trzyma i na zasadzie jakby zamaczania na odpowiedni czas później ją zabiera, przenosi do innego, do innej menzurki z innym płynem, później do kolejnej i tak dalej, i tak dalej. To jest realne wykorzystanie klocków Lego w rzeczywistości w działce, jakby to powiedzieć, no dosyć skomplikowanej, jaką jest medycyna na ten przykład.
Jutro otwarcie wystawy. Prosiłbym, żeby zachęcić widzów, żeby przyszli, że warto. I jeszcze proszę powiedzieć, w jaki sposób będzie można tą wystawę tutaj zwiedzać. I czy będą jakieś informacje osób, które tutaj będą te, te gabloty doglądać, czy po prostu będziemy tylko przechodzić i oglądać te eksponaty.
Otwarcie jutro o godzinie szesnastej, Pasaż Grunwaldzki. Wystawa jest otwarta codziennie w godzinach pracy galerii. Wystawa jest biletowana. Jeżeli chodzi o taki element, powiedzmy, omawiania tego, no to gablotki bardzo często są zaopatrzone w takie drukowane instrukcje, opisy i tak dalej, i tak dalej. Poza tym tak naprawdę wielu fanów, nie tylko Lego, spotka tutaj wiele rzeczy, których jak gdyby komentować nie trzeba. One są dla wielu ludzi oczywiste. Klocki Lego dla dużego i małego.
Do kiedy wystawa będzie czynna?
Zostajemy w Wrocławiu do szesnastego lutego.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.